Pokażemy Wam dzisiaj dwa łowiska, które w zasadzie tworzą jedną całość. Mianowicie Przystanek Bielawa i Perła Mazowsza, zaledwie 15 km od Warszawy, przy miejscowości Konstancin Jeziorna. Blisko miasta, a jednocześnie umiejscowione daleko od dróg i hałasu. Pierwszy akwen jest przeznaczony pod rekreacyjne łowienie ryb o wadze do 10 kg, a drugi jest łowiskiem karpiowym, gdzie złowicie okazy o wadze nawet do 25 kg. Oczywiście oba zbiorniki to zbiorniki no-kill. Zanim jednak przejdę do konkretów, muszę powiedzieć kilka słów o tak zwanym pierwszym wrażeniu po przyjeździe na łowisko. Na dobry początek witają Was gospodarze, pytają, jakimi metodami łowicie, pokazują odpowiedni akwen i proponują konkretne miejsce pod Waszą metodę połowu. Poza samymi radami i informacjami, które dostajecie już u progu, możecie się również poczęstować kawą, herbatą, a nawet lemoniadą. Gdybyście zapomnieli maty karpiowej, to również możecie ją wypożyczyć na czas łowienia. Jeżeli nie jesteście pewni, jakie zanęty czy pele stosować, właściciele również chętnie doradzą. A nawet macie możliwość zakupienia kilku rodzajów zanęt, kukurydzy czy skretting. Takie przywitanie wędkarzy jest naprawdę bardzo przyjemne i wprowadza już na wstępie pozytywny nastrój. Teraz może kilka słów o przystanku Bielawa. Jest to 2,5 hektarowy akwen, na którym zmieściło się kilkadziesiąt stanowisk wędkarskich, w tym jedno dla osób niepełnosprawnych. Głębokość maksymalna wynosi tu 2,5 metra. Linia brzegowa jest dobrze dostępna. Na jednym brzegu stanowiska znajdują się wśród drzew, a na drugim są dużo mniej osłonięte. Mamy dostępne dwa parkingi przy jeziorku na każdym z brzegów. A bardzo dużym plusem jest to, że możemy podjechać do sporej części stanowisk samochodem, wypakować się i samochód odstawić na parking. Metody połowu dozwolone na tym zbiorniku to feeder, spławik i spinning, ale tylko w wybranych terminach. Łowić możemy tu przez cały tydzień od świtu do zmierzchu, a w weekendy również nocą po wcześniejszej rezerwacji.
Jeżeli chodzi o ryby, które tu złowimy, to są to głównie karpie, amury, karasie, leszcze, liny, szczupaki i sandacze. Biała ryba osiąga tutaj wagę do 10 kg, a drapieżniki możemy spotkać w przedziale do 90 cm. Teraz widzicie perłę Mazowsza, która jest łowiskiem karpiowym z prawdziwego zdarzenia. Mamy do dyspozycji 13 dwuosobowych stanowisk na 10 hektarach wody. Wszystkie stanowiska rozmieszczone są na jednym brzegu i wszędzie dojedziemy samochodem. Każde stanowisko ma starannie przygotowane miejsce do łowienia, miejsce do postawienia namiotu oraz miejsce, w którym możemy zaparkować samochód. Wszystko jest solidnie oznakowane i ciężko jakiekolwiek pomyłki. Na jeziorze znajduje się również Wake Park, gdyby komuś się znudziło łowienie. Jednak jest on na tyle daleko w końcowej części jeziora, że na pewno nikomu nie przeszkadza. Głębokość łowiska dochodzi do 2,5 metra, więc nie jest bardzo głębokie. Rybostan to głównie amury w przedziale wagowym od 8 do 15 kg oraz karpie od 10 do 18 kg. Największa ryba wpuszczona do łowiska ważyła 25,5 kg, a aktualny rekord to 24 600. Tutaj oczywiście mamy możliwość łowienia przez całą dobę lub możemy wykupić zezwolenie tylko na jeden dzień. Gdybym ja był karpiarzem, no to z chęcią bym się tu zatrzymał na jakiś czas.
Dwa różne przeznaczenia dwóch jezior to moim zdaniem świetny pomysł. Jeżeli ktoś chce posiedzieć z feederkiem czy spławikiem, to siada na przystanku Bielawa, a jeżeli ktoś nastawia się na grube karpie, to ma do dyspozycji 10 hektarów Perły Mazowsza. Dodać do tego pozytywne nastawienie właścicieli, naprawdę dobrze przygotowane stanowiska, położenie niedaleko miasta i mamy łowisko, gdzie możemy spędzić sporo czasu w ciszy i spokoju, próbując przechytrzyć wymarzone okazy. Oba akweny są naturalnymi jeziorami i stanowią starorzecze Wisły. Więc nie są to wanny z rybami, a okazy trzeba sobie wypracować. Jeżeli będziecie w pobliżu, to zachęcam do odwiedzenia tego miejsca, ponieważ ma ono swój urok. Byliśmy tu jedynie kilka godzin i już po tak krótkim czasie zakończenie łowienia i pakowanie szło bardzo, bardzo opornie.